I nie uwierzycie, ale jest już godzina 16, a jeszcze jest tak, słuchajcie, widno. Niesamowite, fantastyczne. Aż normalnie chce się żyć. Zobaczmy, drogie raki, co dla Was, jaka energia Wam się tutaj szykuje. Zerknijmy, raki w marcu. Jaki ten marzec dla Was może być? Może być, słuchajcie, może wymagać odpowiedniego kąta albo, no właśnie, poprawienia jego jakości. Raki w marcu. Marzec dla raków. Marzec dla raków. Jaką energię będzie wnosił marzec dla Was? No dobra, pokazały się trzy. No niech będzie bonusem. Takie się pokazały. Ja je zostawiam. Jedną sobie wyciągnę, żeby nie było, że takie wypadły, a czasami, no ja czasami chowam, czasami pokazuję. Ale okej, jest dla Was ten miesiąc. Co jest trudnością? Nie, co jest wyzwaniem dla raków w marcu? Wyzwanie dla raków w marcu i trudność. Oraz, słuchajcie, rada. Głupiec pod spodem. Przygoda, odwaga, energia. No, energia takiego, słuchajcie, też długo wyczekiwanego zrywu. Taka mi się tutaj gdzieś pokazuje. Nie wiem, czemu tak powiedziałam, ale tak jest. Długo wyczekiwany zryw. Nie wiem, o co chodzi. I weźmy jeszcze kartę rady dla raka. Długo wyczekiwany zryw. I co macie pod spodem? I pod spodem macie work. Praca. Trójka ziemi, trójka denarów. Taka, no może gdzieś właśnie energia, słuchajcie, ula. Może będzie głośno jak w ulu, może będzie też intensywnie, a więc także ten miodek, no trzeba będzie gdzieś tutaj wyprodukować. Dla jednych to ta produkcja będzie się wiązała z bardzo dużą chęcią, może też uczenia się na bazie zmian. Los będzie chciał Wam pokazywać nowe możliwości szkoleń, nowe możliwości, jakieś świeże może pomysły, jakieś takie też ad hoc dla Was zaciekawiające, może tak zupełnie skrajne, że aż nie będziecie wierzyć w to, że to jest możliwe. Gdzieś o to się prosiłyście, albo gdzieś o to walczyłyście, albo też sytuacja stworzyła Wam taką okazję do tego, że w tej chwili będziecie trochę świat postrzegać w kategoriach większego może przyłożenia się do szczegółu.
Także do swojej wydajności pracy mi się tak tutaj pokazuje, a więc może będziecie nie tyle innowacyjnie i albo z ciekawością patrzeć na innowacje, na nowości, albo będziecie w tych skrajnych rzeczach, które gdzieś może niekiedy Was charakteryzowały, zmieniać się w bardziej wycentralizowaną, taką, słuchajcie, logiczną nutę tego, co jest dla Was bardziej, być może mniej pracochłonne, a bardziej wydajne. Tak mi się gdzieś tutaj pokazuje, więc także optymalizacja może gdzieś tutaj wchodzić w grę dla niektórych, jeżeli chodzi o optymalizację pracy, o wnoszenie, wdrożanie nowych schematów, nowych rozwiązań. Może być dla Was to też taki miesiąc testujący Waszą wytrzymałość pod kątem, no właśnie, wartości. I to, co powiedziałam na początku, a więc długo wyczekiwany zryw, długo wyczekiwany i dojrzewający, bym powiedziała, i też taki lotny, rzutki zryw. Może być tak, że ktoś dostanie z Was propozycję, bo to jest w końcu trójka denarów, a więc może jakieś środowisko Was zauważy, ktoś dostrzeże Wasz talent także, czy też doceni to, co robicie. Zobaczmy. Ja wyciągnęłam, słuchajcie, tę kartę, a więc to jest taka, no, faktyczna, może ta, która mną kierowała, która gdzieś została przeze mnie wybrana jak przy innych znakach, żeby było sprawiedliwie, a więc cesarz, czwórka. A gdzieś tutaj baran może być dla Was ważny w tym miesiącu, gdzieś może ten znak też być decydujący, albo możecie tutaj taką energię odczuwać, no, rządzicielstwa, albo czy z Waszej, czy z czyjejś strony, może Was tutaj gdzieś targać w stronę dużej indywidualności, ścierania się sił, może akcentu męskiego, może jakichś takich pierwiastków właśnie, które są zasadą, tak? I które są zasadne, o może też, czyli takie mogą się tutaj pojawiać sprawy. Dla mnie jako gdzieś tutaj, co mi to wypadło, słuchajcie, wypadła mi umiejętność okazji, pieniądz. Pamiętaj, drogi raku, czas to pieniądz również, ale gdzieś także pokazuje się tutaj duży komfort, duża klasa, także poradzenie sobie ze wszystkim, poradzenie sobie także z czyimiś kaprysami, wiecie, mi się tutaj pokazują kaprysy. Pokazują mi się takie akcenty, które miałyby Was być może, <laughs> no nie wiem czemu, ale nie tyle sprowokować, co sprawić, co zbadać Waszą siłę. Waszą siłę, odporność, gdzieś takie rzeczy. A więc tutaj może ten miesiąc chcieć sprawdzać, na ile właśnie reagujecie, poddajecie się czyimś kaprysom, czyjemuś rządzicielstwu, czy czyjemuś ego. A może też być to miesiąc, który będzie trochę testował Wasze ego, czy warto tam patrzeć, gdzie patrzycie i co gdzieś zasila to ego, czy warto zwrócić wzrok w zupełnie inną stronę, w którym nie włącza się to ego, a więc jesteście na zupełnie innym poziomie, jesteście w zupełnie innym wymiarze. To wyzwanie dla Was, towarzystwo, trójka kielichów, więc dla jednych mogą być to, słuchajcie, jakieś tutaj, no nie, może nie chcę powiedzieć, że konkurencyjne akcenty innych ludzi, ale po prostu inni ludzie, ich słowo, ich ich wrażliwość, na ile są spójni, na ile są indywidualni, na ile są różni, na ile są tacy sami. Mogą tutaj też się pojawiać takie, no dla niektórych Was, raki, sercowe akcje, a więc też te trójkąty takie, tak? Jaka jest, słuchajcie, jaka jest trudność, trudność, <laughs> trudność, trudność, to jest no, gdzieś tutaj ten wizjoner, ten stwórca, a więc może tutaj się pojawić dla Was w trudności to, żeby, no nie wiem, albo zaufać temu, co widzicie, w co wchodzicie, albo narysować, naszkicować, namalować wręcz obraz przyszłości, której chcecie. A więc dla mnie tutaj pokazuje się energia walcz o swoje, ale w imię tego, że nie idziesz ku temu, co macie sprowokować lub co macie wyprowadzić na manowce. Nie da się wyprowadzić na manowce energią, które nie są warte twojej uwagi. Skup się na sile tego, co ci daje komfort. Kaprysy czyjeś po prostu ignoruj. Po prostu nie doprowadzaj do pojawiania się ich. Dasz sobie radę. Pokazuje się siła. Zresztą zapraszam Was do przekazu do stacji motywacji, która się pokazała na kanale, a więc takie przekazy krótkim rzutem na taśmę, szybkim rzutem na taśmę będziemy gdzieś sobie tutaj tego tarota czytać w ciągu jakiegoś tam dnia, w którym się spotkamy, w którym to odczytacie, a więc ta siła już też została gdzieś tam pokazana, więc bądźcie silne, nie dajcie się, idźcie we wrażliwość, idźcie w wizję, idźcie w kreację, idźcie w to, co jest energią. Energią przepływu, energią możliwości, patrzeniem ponad przeciętną, ponad także standardy i schematy. Zostawcie plotki za sobą, zostawcie ludzi też, którzy są sztampowi, stereotypowi, którzy gdzieś zabierają Wam skrzydła. Pracujcie dzielnie, tu się pokazuje <laughs> dąż do celu, czy też dąż inteligentnie, w sposób taki może też niezbyt skomplikowany lub niezbyt pretensjonalny. O, może tak, ale działaj, działaj i może nie chwal się tym nikomu, po prostu idź w swoje, rób swoje i odkrywaj nowe. Nie bój się nowego, nie bój się też przytłoczenia, jakby się pojawiło, to przypomnij sobie to czytanie albo wejdź w taką energię, która Ci pokazuje, wolę, nie wiem, namalować obraz, aniżeli energię kumulować w sobie, która mi nie pomaga. Rada dla Was. Pokazał się dla Was giermek denarów. No i powiem Wam, że to jest taka woda ziemi. Ja w tej karcie czuję taką energię tego miesiąca, że skup się, drogi raku, na swojej autentyczności, na swojej wrażliwości, na swojej wyjątkowości. Nie pozwól jej komuś zniszczyć, czy też nie pozwól jej komuś zdeptać. Ucieknij przed tymi, którzy chcą tak zrobić, w świat prawdy, w świat jakiejś wizji, jakiejś kreacji. A więc wykorzystaj to, co słabe, przekształć w to, co mocne. Znajdź w sobie te dobre cechy, aby nie przyćmiły ciebie czyjeś błędy, czy czyjeś niedociągnięcia. Ta karta właśnie, jeżeli mówimy o minusach, zachęca cię, czy też przestrzega, abyś nie popadał w samozadowolenie, lenistwo czy takie nadmierne pobłażanie sobie albo zwlekanie. A więc tu uważaj na to, co czasem jest, co jest, no jak on przepływa, jak wydajna jest Twoja praca, czy też jak wydajne są efekty tego, co robisz. Ten miesiąc może zachęcać Cię w kontekście tych wizji, w kontekście tych kroków, też tempa, może też umiejętności zebrania się ku temu, co jest konkretnym działaniem. Wyzwanie dla Ciebie w tym miesiącu to także odpowiednie towarzystwo, świętowanie, powody do świętowania. Pamiętaj, takie celebracje małych może sukcesów, jakiegoś postępu. A więc to będzie dla Ciebie ważne, a uciekaj przed jakąś energią zniewolenia przez innych. Nie daj się, wierz w swoją siłę, w swoją magię, w swoją otwartość, w swoją wyjątkowość. Być może tam, gdzie jesteś, lub ci ludzie, którzy Cię otaczają, lub są na zupełnie innych przestrzeniach, na zupełnie innych wibracjach. I pewne spotykanie się w środkowym punkcie może pomóc odkryć, zbudować jakąś wizję i może na tym warto byłoby się skupić, zamiast przekonywać się wzajemnie do jakiejś racji. To też jest taka, słuchajcie, gdzieś tutaj podpowiedź kart w tym miesiącu, żeby działać tak no, trochę zabawowo, żeby też podejść do życia trochę mniej serio, serio. A więc to, co widzisz, to, co Cię boli, czy to, czy jak reagujesz, przekształć w taką właśnie spontaniczność. Zbadaj tę sytuację, która jest wokół Ciebie. Nie bądź pewny, nie bądź przekonany o swojej racji czy o innych racji, tylko eksploruj. Ale tą eksploracją niech będzie to, że podchodzisz do sprawy lekko zabawowo. Gdzieś może nawet dowcipem przełamujesz jakiś ciężki, słuchaj, klimat, gdyby się pojawił. A więc ten miesiąc w dużej mierze może będzie chciał wykształcić w tobie jakąś uwagę na samego siebie. Zauważ to, dostrzeż. Zostaw komentarz, przyłącz się, jeżeli jesteś po raz pierwszy. Trzymajcie się, lecę dalej. Hej, do zobaczenia.